Halo?
Siemano widzowie. E, dzisiaj gramy w to Troll Tower. E, ten. Nie no!
Padłem?
Ja pierniczę, Kuba, ja nie skracam. Ej, ty co jest?
No, ale ty
Ja prawie przez pierwszą ścianę przeleciałem, bo skoczyłem typowi na głowę i typ mnie walnął.
umarł.
E, dzisiaj nasz cel to...
Ła! Dla mnie no. No i wywaliłeś mnie.
Ej! Nie! Nie ja!
No bo ten ty.
Tak.
Siema. Dobra, idę sobie.
Dobra, ja idę, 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 idę! Jest! Nie!
Ja, ja jestem.
Dobra, dodaję, doznaję. To ten.
Widzowie, widzowie, widzowie.
E, widzowie, pamiętajcie, żeby dać suba, lajka, komentarz bez hejtu. E, ja pierniczę. E, możecie też pisać swoje niki w komentarzach.
I numery.
Jakie numery?
Numery, no.
Dobra! Nie no.
Zaproś. Piszę zaproś i udostępnij.
Nie, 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 nie!
Zaproś.
Ty, bo to jest jak ja weszłam do jakiejś, jakiejś tajnej skryty.
No jakbym tego tam nie wiedział. Tam skaczesz po kołach, to mówię,
Nie.
Ty.
Gdzie ja, kurde?
I zaprosiłem.
Mnie?
No.
Ja pier...
Dobra.
Kuba, ja idę po łapkę lepszą.
A teraz to...
Kuba, zejdź na dół. I w górę ręce.
Wywalaj. Dobra. Jakby coś to nie robię. Szubi w górę ręce. I zaproszę zaproszę konkurs. Ej, wiesz, że ja tu idę? Idę tu, patrz, tu.
Gdzie? No wiem. O ja! Ej, dobra, Kuba, zaczekasz.
Ej, jestem wysoko dość.
Ej, zaczekasz na mnie.
No dobra, czekam.
Dobra, widzowie, bo ogólnie my jesteśmy u mnie na chacie z Kubą. Nie. Dobra. Idę? Idę?
Gdzie jesteś? Bo ja na ciebie czekam jakoś. Nieźle przechodzisz.
No bo ja idę, wiesz?
Jestem na drabince.
O kurde, a ja jestem tu. Ty jesteś na tu, patrz, jesteś tu? Kurde, no typie!
Ty pies, spadaj!
Żebyś nie wiedział, to jestem ja.
Wiem.
Dobra, ja tu robię obserwację.
Dobra.
Pyk. Tu się skacze. Hops, hops, belka, belka, belka.
Mogę się... Kuba!
Mm.
No Kuba!
Gdzie?
Spadłem na sam dół przez ciebie.
No są dół? <laughs> O kurde. Sorry, ja ci chciałem zrobić pranka przed widzami!
No to lamusie.
<laughs>
Nie, ja z tobą więcej nie gram.
Serio?
Tak.
Napiszcie Leonowi pocieszenie jakieś, bo się mega zdenerwował. <gasps> Tak jak byłem.
No Jezus, to był mój rekord!
<laughs> Tak bliziutko.
A ty mnie, frajerze, musiałeś zrzucić.
Dobra, tu właśnie. Oho! No to wysoko jestem.
A jakąś, jakąś babę wydupcyło na koniec mapy.
Jestem na różowym!
No, bo ty nie miałeś takiego... No Jezus! Nie no, weźcie mi, napiszcie jakieś pocieszenie, bo ja do jasnej anielki cholerki nie wytrzymam.
Ja jestem na różowym, Leon. Jestem.
Ja pier... A!
<laughs>
Kuba się chichra, bo debil mnie musiał zrzucić. Ha! Spadłaś?
Tak.
Czyżby Kubuś spadł? Oj, jak mi przykro.
Różowego.
Ha, ha, ha! Ale bekszty.
Wywalaj. Łusa babo.
Nie!
Tak jest. Ale go!
Debilu!
Kryzys. Kryzys, widzowie, jak widzisz. Bo rodzi dziecko.
Ja pierdzielę. <laughs> Sam rodzisz.
I właśnie jedziemy teraz do szpitala jego babcią. Dzień dobry.
Kuba sobie jaja robi, bo to Kuba rodzi.
No na pewno, to Leon rodzi, bo Leon... Leon...
Ja szału dostaję po prostu.
Leon. Leon. Szału do Leon.
Nie, no nie, ja, ja, ja w to więcej nie gram.
Tą grę?
Tak.
Dlaczego?
Bo ona jest cholernie dupna.
A ja nie jestem na drabinie. O, to tak byśmy Bo
Aha, jakiś typ chciał mnie walnąć, a ja go walłem.
ja byłem już na zielonym.
No wow, ja jestem na zielonym.
Pokażę ci coś.
<laughs> Ja jestem na zielonym.
No, no, S, S.
Ej, to zaczekaj. Tylko nie zrzucaj mnie.
Dobra, już nie rzucę.
Dobra, wyjumpiajcie, babo. Nie, nie! No ja jaj dostaję. Nie. No ja jaj dostaję normalnie.
Like a teraz
Nie, ja w to nie gram, nie widzowie, nie. Nie.
Papa, rozłączyłeś?